Jeszcze pierwsza liga piłki nożnej i mecz Ł K S-u z Górnikiem Polkowice. Mecz, w którym przez ponad godzinę działo się bardzo niewiele, a właściwie działo się nic. I oto sześćdziesiąta czwarta minuta tego spotkania i pierwsza bardziej zdecydowana akcja ŁKS-iaków. Krzysztof Mączyński faulowany w polu karnym, ale piłka wpada do bramki. Pomiędzy faulem a momentem, kiedy piłka wpadła do bramki, dało się słyszeć gwizdek sędziego i konsternacja na stadionie, bo arbiter Marek Karkut z Warszawy po konsultacji z asystentem bramki nie uznał z sobie tylko wiadomych powodów. Podyktował rzut karny dla drużyny Ł K S-u. No to akurat decyzja zrozumiała, bowiem Krzysztof Mączyński w momencie strzału został potężnie kopnięty w nogę przez obrońcę Górnika, ale przywilej korzyści w tej sytuacji powinien być respektowany. Czerwona kartka dla Petra Pokornego, który faulował rzut karny. Marcin Mięciel, Mięciel i broni Sebastian Szymański. A zatem no, wyraźnie wypaczony wynik spotkania przez arbitra, bo ten gol mimo faulu na Krzysztofie Mączyńskim powinien być uznany. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. dziesięć minut później piłka trafiła jednak do bramki Górnika Polkowice, a posłał ją tam ogromnie szczęśliwy z tego powodu Marcin Smoliński. Podanie Krzysztofa Mączyńskiego, Marcin Smoliński i jedyna bramka tego spotkania ku wielkiej radości strzelca. Kiedy rozmawialiśmy na treningu przed tym spotkaniem, a mówił pan, że to jest ważny mecz, żeby zdobyć trzy punkty po to, żeby spróbować dogonić Podbeskidzie, ale strasznie ciężko było te punkty.
L K S wygrywa dzisiaj z
Dlaczego?
Dzisiaj graliśmy z tymi Polkowicami i naprawdę należą im się brawa, szczególnie za pierwszą połowę, bo w pierwszej połowie nic nie zrobiliśmy, nie mieliśmy nawet sytuacji jednej.
Górnikiem Polkowice jeden do zera. Przypominam, od poniedziałku sprzedajemy karnety na mecze koszykarzy.
W drugiej już się ruszyło, później już ten karny, karny niewykorzystany, czerwona kartka, no i później coś już się zaczęło.
Środa o osiemnastej mecz koszykarek L K S-u.
Druga połowa była na pewno lepsza niż pierwsza, no ale napra- naprawdę brawa, bo z tych Beniaminków, co graliśmy, to na razie Polkowice postawiły nam naj, najtrudniejsze warunki.
Kolejne mecze L K S-u w październiku na stadionie przy Alei Unii Lubelskiej dwa, dwudziestego pierwszego października, czwartek, osiemnasta
Cieszą trzy punkty, bo mamy swoją pasę. Yy, niech jutro się martwi Piast i Podbeskidzie. No a my jedziemy do Niecieczy za tydzień i na pewno będziemy chcieli znowu wygrać.
Polkowice nie zagrały przynajmniej w pierwszej połowie tak defensywnie, jak się spodziewaliście i to było chyba zaskoczenie.
trzydzieści, ligowy mecz z Odrą Wodzisław. Tydzień później, dwudziestego szóstego, mecz w jednej ósmej Pucharu Polski.
No i właśnie to było największe zaskoczenie i za to brawa do, dla nich, bo myśleliśmy, że przy, yy, przyjadą tu bronić się, a oni zagrali otwarty futbol, byli nawet, chyba mogę powiedzieć, że lepsi w pierwszej połowie i fajnie, że wygraliśmy.
L K S zagra z Lechią Gdańsk, ten mecz we wtorek, dwudziestego szóstego października o godzinie dziewiętnastej zero zero.
No, druga połowa na pewno w naszym wykonaniu dobra, pierwsza katastrofa.
A ja już dzisiaj serdecznie dziękuję wszystkim kibicom zgromadzonym tutaj na stadionie.
Ta bramka z pewnością ucieszy nie tylko pana, ale także trenera Andrzeja Perdoła, który po poprzednim golu mówił, że liczy na to, że te bramki będzie pan strzelał częściej.
Dziękujemy również widzom T V P Sport, T V P Info.
No nie wiem, trener to chyba chce, żebym strzelał z, z piętnaście bramek, czy nie?
Warto transmitować mecze Łódzkiego Klubu Sportowego.
Ja się cieszę, mam na razie trzy. Będę starał się strzelać kolejne, no.
L K S wraca na miejsce drugie, premiowany awansem.
Nieważne, czy asysta, czy bramka, czy... ważny jest wygrany mecz. Super, że dzisiaj wygraliśmy.
Super tym bardziej, że Podbeskidzie przegrało w Gliwicach z Piastem jeden do dwóch, dzięki czemu Ł K S został liderem tabeli pierwszej ligi.